Hej, siemanko, z tej strony Julcia MSP Love. Dzisiaj otwieram akurat prezenty. Z tej strony bym chciała bardzo pozdrowić Coca-Cola 200021, Piotrek 9 Małpa 9 i moją serdeczną przyjaciółkę Zlodziejka 000000. No to co? Otwieramy! Tu do mnie chłopak napisał. Czekajcie. Jezu, co mi się robi? Dobra. Otwieramy. Akurat mam dzisiaj 15 prezentów. Zaczynamy. Przepraszam za moje palce, ale o, jaka ładna rzecz. Naprawdę. Może chyba zaczniemy od końca, żeby było mi chyba łatwiej, no bo... No bo tak będę otwierać. To jest. O, maseczka. Druga rzecz. No, jak już mówiłam, bardzo pozdrawiam zlodziejkę. Ona jest moją najlepszą przyjaciółką, a więc ale możemy jechać dalej. A! I możecie zasubskrybować mojej przyjaciółki kanał. Dyzia. O Jezu, zapomniałam, bo... <laughs> O Jezu, kochani, ja prezenty otwieram. Proszę wpadajcie, zasubskrybujcie. Dyzia spacja 072027D. Bardzo proszę. To jest moja druga przyjaciółka. Włosy, jakie śliczne, naprawdę, dziękuję Ci. Maggie Butterfly, też Cię bardzo pozdrawiam. Ja naprawdę Wam bardzo dziękuję za prezenty. Jestem z nich naprawdę zadowolona. A szczególnie postanowiłam nagrać i chcę być nową youtuberką. No jeśli chcecie, nie? No dobrze. Od drugiej koleżanki dostałam też. Ja tu przeważnie od wszystkich dziewczyn. Jak ładne, słodkie serduszko. No dobra, jedziemy dalej.
Też ciebie pozdrawiam. Kocham każde zwierzę, ciebie też bardzo pozdrawiam. Ogólnie wszystkich pozdrawiam z mojego czatu. Oprócz Pixie Star, bo jej nie lubię. No to co, już powoli kończymy prezenty, no bo... No jaki słodki zwierzaczek. No i co? No to chyba kończymy powoli prezenty, no bo... Zostały mi mało prezentów, ale... Było 4. Muszę tam coś zapisywać na kartce, bo naprawdę ja tu... W następnym odcinku będzie akurat... No to co?